Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie trzynastego stycznia w czwartek na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. Dziś do rozważania mamy fragment Ewangelii według świętego Marka, w której to czytamy. Do Jezusa przychodzi człowiek chory na trąd. Prosi go, aby ten go uzdrowił, aby Jezus spowodował, że zostanie oczyszczony. Jezus odpowiada, litując się nad tym człowiekiem, wyciąga rękę, uzdrawia go i mówi do niego, aby poszedł i pokazał się kapłanom. I kochani, czego Jezus chce nas poprzez tą dzisiejszą Ewangelię nauczyć? Jak wiemy dobrze, trędowaci za czasów Pana Jezusa byli osobami nieczystymi, czyli takimi osobami, z którymi nie można było się spotkać, porozmawiać. Byli zawsze gdzieś na uboczu, oddaleni od społeczności. I właśnie Jezus chce poprzez przykład uzdrowienia trędowatego pokazać nam, że dla Boga nie ma względu na to, kim jesteśmy, co w życiu robimy, czym się zajmujemy, jacy jesteśmy. Dla Boga każdy człowiek jest ważny. I może warto sobie dzisiaj zadać taki trud, czy my przypadkiem w naszym życiu nie segregujemy ludzi na dobrych, złych, tych, z którymi będziemy się spotykać, tych, z którymi pogardzimy. Czy my nie prowadzimy właśnie takiej segregacji człowieka? Bo zobaczmy, że Jezus zachęca nas, abyśmy dzisiaj właśnie wychodzili do każdego człowieka. Do tego, który potrzebuje naszej pomocy, czy to on do nas przyjdzie, czy my do niego pójdziemy. Zachęca nas do tego, abyśmy nie patrzyli na to, kto kim jest, ale traktowali każdego człowieka tak, jak traktuje Bóg, czyli poprzez pryzmat miłości, poprzez to, że człowiek został stworzony na obraz Boży i każdemu człowiekowi zależy, należy się godność każdemu z nas tutaj na ziemi. Życzmy sobie, abyśmy właśnie w dniu dzisiejszym spróbowali podnieść taką refleksję. Czy ja nie segreguję ludzi na lepszych i gorszych? Na czas tej refleksji, na czas zastanowienia, niech nam Pan Bóg błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.